Sesja Tofik, klatka 18. Nie, tu nie ma klatki.
Zgubiłam się.
Jakby coś, to wytniemy dźwięk i wcale go nie wołałaś. No przybieg do pancia. Chodź, dobry piesek, dobry. I zniknął. <laughs> Jakie szaleństwo! Dobry misiaczek, chodź! No prędziutko, prędziutko! Dobry misiaczek! Dobry piesek! Wiesz co? To ja stanę tam w krzaczorach i go będziesz wołać przez łąkę. Chodź. Czekaj jeszcze. Czekaj, czekaj. Chodź. Tak? Chodź. Już? Dobra. Interesujesz go. No dobry. Już biegnij!
Tofik, Tofik, chodź! Dobry! A. I w takich okolicznościach przyrody powstają piękne zdjęcia z Tofikiem. Dlaczego? Zmęczony piesek? Zmęczony?
Moje biedne psisko zmęczone.
Tu chyba odbywają się mecze piłki nożnej, bo widzę linię. Bramki zrzucają helikopterem, bo nie ma dojazdu.
Oj, kundel, tak, dobry kundel, ojejku, jej. <laughs> Ojej, jej, ojej, jej, dobry kundel. Taki mój, Boże, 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 Boże.
Zróbmy tu bazę, a później namówmy Tofika, żeby szedł tam. Centralnie łąką pójdziemy. Centralnie w słońce. Tofik, może byś ruszył pupę?
Moje.